Zlata, nie słyszałaś, co ludzie mówią? Że we wsi pojawiła się jakaś dziwna dziewczyna?
Dziwna? W jaki sposób?
Plotka głosi, że oczarowała już kilka osób i że teraz są one całkowicie pod jej władzą.
Co za bezsens! Nie może być! To wszystko to jest jedna wielka nieprawda.
A ja mówię, że to prawda. Uważasz, że czarownice nie istnieją?
No może i istnieją, ale ona nas nie zaatakuje. Dlaczego miałaby atakować? A jeśli przyjdzie do wioski, to mało prawdopodobne, że dotknie ludzi.
No Zlata, nie powinnaś tak mówić. Nie wiesz, czy to bardzo zła wiedźma.
Dzień dobry, a co wy tu porabiacie?
Ta Nicole opowiada mi o jakiejś wiedźmie, która próbuje przejąć całą wioskę.
O, fajnie, nigdy nie widziałem wiedźmy. Tak mówią na kasjerkę w naszym lokalnym spożywczaku. No ale ona tak naprawdę nie wygląda na wiedźmę, tylko ma dziwny makijaż.
Jeśli nie chcecie, nie wierzcie. Ale powiem wam od razu, jeśli przyjdzie do nas wiedźma, nie oddam tak łatwo domu. Będę go chronić do samego końca.
Oj, jak go będziesz chronić?
Z całych sił, więc albo jesteście ze mną, albo przeciwko mnie.
Dlaczego ona się tak denerwuje?
Sama nie wiem, jakąś wiedźmę wymyśliła.
Mamo, a ty słyszałaś o wiedźmie? O kim? O wiedźmie! Chodzą słuchy, że chodzi po miastach i przejmuje ludzi i domy. I stają się jej sługusami. Od dawna mówiłam, że TikTok nie doprowadzi do dobrych rzeczy. Co ty za bzdury opowiadasz? To nie jest bzdura. Ziomki mi nie wierzą i ty też nie. A ja mówię prawdę. No dobrze. A gdzie to słyszałaś? Słuchaj, wszyscy na ulicy o tym mówią. Uspokój się, nie ma czegoś takiego jak czarownice. To wszystko są bajki, nikt nas nie zaatakuje. Wszystko będzie dobrze.
Ty też o tym?
Co za nonsens.
Jestem pewna, że to tylko stara kobieta, która chodzi od domu do domu i robi zamieszanie.
No właśnie. Spodziewamy się kogoś?
Nie sądzę. Chodźmy otworzyć.
Ej, gdzie idziesz? A co jeśli to ta wiedźma?
Ty co, jesteś tchórzem? Nicole głupoty gadała, a ty jej we wszystko wierzysz. Idziemy. Wygląda na to, że nie ma nikogo.
Cześć, ziomki. Możecie mi pomóc?
Nie uważasz, że jest bardzo podobna do Krystyny?
No, trochę jest.
Trochę ona wygląda identycznie.
Krystyna, czy to ty?
Krystyna? Kim jest Krystyna? A tak, Krystyna to ja. No jasne, jestem Krystyna. A więc Krystyna. Nie wolno nam zapomnieć, żeby ci głupcy niczego nie podejrzewali. <laughs>
Wszystko z tobą okej? I co ty tutaj robisz?
Moi rodzice gdzieś pojechali i zostawili mnie zupełnie samą.
No pewnie, wejdź do nas.
Ładnie tu macie. Nieźle sobie mieszkacie.
Co ty mówisz? Byłaś u nas już z tysiąc razy. Czy wszystko w porządku?
Tak? A jasne! Wczoraj upadłam i nadal źle się czuję.
No to musiałaś mocno upaść, skoro tego nie pamiętasz. Chcesz wody?
Tak, z przyjemnością.
Co? Jak to zrobiłaś?
Cholera, zupełnie zapomniałam, że nie mogę przy nich używać żadnej magii. To taki trik. Nauczyłam się od ziomków z Magic Five.
O, naucz mnie też!
A magicznych sztuczek nie można ujawniać.
Jaka szkoda, chciałem zostać magikiem.
O, Krystyna, cześć! Aj, aj! Dlaczego czuję się tak źle? Dlaczego czuję się tak dziwnie? Co się dzieje? Aj, aj, przestań, przestań! Przestań, pomocy! A! Co się dzieje, Nicole? Co się dzieje? Czujesz się źle?
Krystyna, zrób coś, pomóż jakoś!
Oj, tak, oczywiście, Nicole, chodź pomogę ci. Ach, nie macie pojęcia, przez co właśnie przeszłam. To tak jakby zaatakowali mnie dementorzy.
Kto?
To z Harry'ego Pottera. Mówiłam, żebyś obejrzał film.
No dobra, ale co się stało? Jesteś jakaś chora?
Oj, nie martwcie się, po prostu zemdlała. Zdarza się to u nastolatków, gdy tak szybko rosną. Jakoś nie wygląda to na zwykłe omdlenie. Nie panikuj, wszystko w porządku.
No opowiadaj, jak się czujesz?
Czuję się, jakby ktoś odebrał mi całe życie. To tak jakby cała radość opuściła twoje ciało.
Miałem raz tak samo, jak ktoś zjadł moją kanapkę. Cała radość opuściła moje ciało.
Bogdan, brak mi słów.
A co jeśli rzeczywiście mamy tu wiedźmę? Wiedźma? Jaka wiedźma? Nie opowiadaj bzdur. Nie ma czegoś takiego jak wiedźmy, a jeśli tak, to są miłe i dobre. No nie wiem, poczułam się tak, jakby właśnie zaatakowała mnie wiedźma. Co za bezsens. Uch, nie mogę tego słuchać. Ten maluch zaczyna wszystko rozumieć. Spokojnie, jestem silniejsza. Nie bez powodu schwytałam ciało Krystyny. Niech myślą, że jestem ich przyjaciółką. Mam znacznie większą szansę na zasianie między nimi niezgody. Pokażę im, co to znaczy prawdziwa siła. Wszyscy będą w mojej mocy. Będę kontrolować ich i ich subskrybentów. I nikt, nikt nie może mnie zatrzymać. Uff, mówiłam wam, wiedźmy istnieją. Nie wiem, gdzie ona jest, ale istnieje.
No nie wiem, myślę, że Krystyna ma rację. Po prostu bardzo szybko rośniesz i przez to poczułaś się źle.
Tak, to wcale nie dowodzi, że jakieś nieziemskie siły celują w nas i nasz dom.
Niczego nie rozumiecie, nawet nie wiecie, jak czułam się ja. Przy okazji, gdzie jest Krystyna?
Wyszła na zewnątrz.
Nie sądzicie, że zachowuje się dziwnie?
No, trochę. Chodźcie, zobaczymy, co u niej.
No co, Krystyna, jak się masz? Dobrze. A jak wy?
Nie jest źle, martwimy się, że mamy tutaj wiedźmę albo coś takiego.
Mówiłam wam, nie opowiadajcie bzdur.
No ja nie wiem, dzieje się tutaj coś naprawdę dziwnego. I z Jakiegoś powodu zaczynam coraz bardziej wierzyć Nicole, a ty zachowujesz się dziwnie.
Bogdan, mogę z tobą porozmawiać? Spójrz mi w oczy.
A niby po co mam to zrobić?
Powiedziałam, spójrz mi w oczy!
No dobra, zaczynam się bać. Nie jesteś tą Christiną, którą znamy. Jesteś inną osobą.
Oczywiście. Zabrałam ciało Krystyny. Ja za to jestem wiedźmą. I wy będziecie pod moją kontrolą.
Co? Wychodzę stąd!
Stój!
Kurczę, proszę, nie rób mi tego! Zostaw mnie! Zatrzymaj to!
Nie możesz się nigdzie ukryć. Moja moc jest dla ciebie zbyt wielka. Przejmę was, wasz dom i subskrybentów. I nikt mnie nie zatrzyma.
Nie!
Będziesz mi służyć, jak wszyscy inni. Kogo kochasz najbardziej?
Ja, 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 Lady Dianę! Jest, jest najsłodszą istotą na tym świecie!
Rozkazuję ci! Niech twoje serce stanie się kamieniem! Niech twoja dusza stanie się twarda! Nie będziesz w stanie już kochać. Będziesz kochał tylko mnie!
Tak jest, moja pani.
Świetnie. Teraz jesteś w mojej drużynie. I zniszczymy wszystkich blogerów!
Tak jest, moja pani. A jakie jest twoje prawdziwe imię?
Nazywam się Izolda. Ale przy wszystkich mów mi Kristina. Zrozumiano?
Tak, moja pani. Jestem tobie oddany.
Pocałuj moją rękę. Tak. I kogo teraz kochasz?
Kocham tylko Izoldę. Ona jest moją jedyną kochanką.
O, tak długo was nie było. Coś się stało?
Wszystko w porządku. Takie nasze małe sekrety. A od kiedy masz sekrety przede mną i Zlatą? Jesteśmy najbliższymi przyjaciółkami. Bogdanie, powiedz im.
Tak, nie wtrącaj się w nasze sprawy. Zawsze wsadzasz nos tam, gdzie nie należy. Ja i moja pani zdecydujemy, co robić.
Twoja pani? Ty co, udaru dostałeś? Uważaj, bo inaczej zadzwonię do Diany i powiem ją, że ją zostawiłeś.
Dzwoń do kogo chcesz. Nie kocham już Diany. Kocham Christinę.
Co? Co się dzieje? O, może masz gorączkę? Czekaj, sprawdzę.
Nie mam podwyższonej temperatury. Nie jesteście moimi przyjaciółmi. Przestańcie się wtrącać.
Bogdanku, uspokój się. Nie chciałyśmy powiedzieć nic złego.
Odwalcie się, wychodzę.
A few moments later.
Co mu zrobiłaś? A czemu sądzisz, że coś mu zrobiłam? Ja nic nie zrobiłam. To jego decyzja. A może decyzja przyjaciela nic dla was nie znaczy?
Wyszliście razem i wrócił jako zupełnie inny człowiek. I mówisz, że nic mu nie zrobiłaś?
Wasz Bogdan przez piętnaście minut opowiadał, jak mnie kocha. Nie opowiadajcie bzdur. Ja tego nie zrobiłam. Dobra, starczy. Jestem zmęczona. Idę odpocząć. To dopiero dziwne. Nigdy nie widziałam Bogdana w takim stanie.
Tak, a Kristina zachowuje się dziwnie.
Musimy opracować plan i dowiedzieć się, co się dzieje. Idziemy do mojego pokoju. Tak, co my mamy? Wiadomość, że w okolicy kręci się wiedźma. Potem jakieś dziwne wydarzenie z moim ciałem. Potem Bogdan.
Czekaj, było coś jeszcze. Kristina przesunęła szklankę siłą swoich myśli. Bardzo się baliśmy, ale ona powiedziała, że to jakiś trik.
A może Kristina jest wiedźmą?
Nie. Chociaż...
No spójrz sama. Wszystko się zaczęło, gdy ona się tutaj pojawiła. Poczułam się źle, kiedy ona na mnie spojrzała. To na pewno wiedźma! A teraz Bogdan!
Chcesz powiedzieć, że Bogdan jest teraz pod jej władzą?
Tak, jest pod jej urokiem!
No nie wiem, nadal nie chcę uwierzyć, że nasza Kristina została wiedźmą. To trzeba sprawdzić.
A jak? Powinnyśmy poczekać, aż rzuci zaklęcie na kogoś innego?
Musimy ją śledzić i wszystkiego się dowiemy.
Dobra, ruszamy. No tego to ja się nie spodziewałam.
Ta, wygląda to nie tylko dziwnie, ale bardzo strasznie.
Spójrz, odchodzą!
Chodźmy za nimi.
Szybko, nie możemy ich zgubić. Co się tam teraz dzieje?
Mam nadzieję, że Bogdan jest bezpieczny.
Ale to, że Bogdan jest przeciwko nam, nie przeszkadza ci?
Ale Kristina też jest przeciwko nam, a znamy ją tak długo. Wcześniej taka nie była.
Dobra, śledzimy dalej. A co to niby jest? Co oni robią?
No nie wiem, ale ostatni raz, kiedy Bogdan się tak poruszał, to gdy zjadł przeterminowany jogurt.
Ta, pamiętam, to był koszmar.
O potężna Izoldo, pokaż nam, co potrafisz! Pokaż nam, co potrafisz! Chcemy zobaczyć! O potężna Izoldo!
O, zaczynam się bać.
Nie bój się, ze wszystkim sobie poradzimy. Najważniejsze jest to, że teraz wiemy na pewno, że Kristina to...
Wiedźma. To okropne.
O potężna Izoldo, pokaż nam swoje prawdziwe oblicze! Pokaż nam siebie, pokaż, co potrafisz! Chcemy zobaczyć!
Co to było?
To brzmiało jak bomba. Im dalej, tym gorzej.
O, moja pani, wreszcie ukazałaś nam swoją twarz.
Niestety nie udało mi się w pełni stać sobą. Przyjaźń między tymi ziomkami jest zbyt silna. Zostałam zmuszona pozostać w tym ciele.
Jesteś piękna. Powiedz mi, jak mam tobie służyć.
Najpierw złap tę dwójkę, która nas obserwuje.
Zrobię to, przyprowadzę je do ciebie.
Ona wie, że ją obserwujemy. Chodźmy stąd. A! Widziałaś, co się właściwie stało?
Jestem w szoku maksymalnym! Szczerze mówiąc, spodziewałam się wszystkiego, ale nie tego.
A ja wam mówiłam, a wy mi nie wierzyliście.
Tak, przepraszam bardzo. W życiu zdarzają się najbardziej niezwykłe sytuacje i zostajesz zaatakowany przez ludzi, po których najmniej się tego spodziewasz. Ale nadal będziemy chronić siebie i nasz dom do końca. I nikt nam tego nie odbierze.
Tak, żadna wiedźma nie zajmie naszego domu. Przetrwamy.
Ale jest tylko jeden problem. W naszą stronę zmierza Bogdan. I jak sobie z nim poradzimy?
Myślę, że powinnyśmy wyjść na spotkanie z nim i spojrzeć mu w oczy. Bogdan ma bardzo wielką duszę i jestem pewna, że obudzi się ze snu.
A jeśli on nas zdmuchnie? On jest najsilniejszy.
To nasza ostatnia szansa. Albo teraz, albo będzie za późno.
Racja. Chodźmy.
A wy gdzie?
Bogdan, proszę, wpadłeś pod moc ciemnych sił. Jesteś naszym kochanym, musisz się obudzić.
Tak, to my, twoja Nikoli z lata. Nie pamiętasz, że jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi na świecie?
Jesteście wrogie, musicie zostać ukarane.
Dlaczego tak mówisz? Jesteśmy przyjaciółmi. Jesteśmy prawdziwymi przyjaciółmi. Przeszliśmy przez tak wiele różnych rzeczy. Jak ty w ogóle możesz?
Ta, przestań mówić bez sensu.
Izolda powiedziała, że jesteście wrogie, to znaczy trzeba was unicestwić.
Bogdanie, nie rób tego!
Ach. Ach. Teraz biegniemy! Nicole, chwyć ręce! Nie! A, Nicole! Nicole, dawaj! Bogdanie, obudź się! Jesteś naszym przyjacielem! Jesteś naszym bratem! Bardzo cię kochamy!
Kochamy cię najbardziej na świecie, jesteś naszym ulubieńcem.
Wy, wy naprawdę mnie kochacie?
No oczywiście!
Bardzo cię kochamy! Bardziej niż kogokolwiek!
Ale Izolda jest moim mistrzem, ona jest moją kochanką.
Nawet jeśli tak, nadal kochamy cię bezwarunkowo.
Co? Co mi się stało?
Izolda rzuciła na ciebie czar, ale siła naszej przyjaźni sprowadziła cię z powrotem.
Dziewczynki, wybaczcie mi. To było tak, jakbym nie wiedział, co robię. Nie byłem sobą.
A few moments later.
No co, musimy uwolnić Krystynę.
A ona nie jest wiedźmą?
Nie, ona została schwytana tak samo jak ja. Musimy wymyślić, jak jej pomóc.
Jaki problem? Złapiemy ją i porozmawiamy tak jak z tobą.
Wy nie rozumiecie, Izolda jest bardzo silna.
Nie mamy innego wyboru. Musimy ją złapać, zanim sprawi jeszcze więcej problemów.
Do dzieła! Kristina, posłuchaj nas! Przebywamy w pokoju. Wiemy, że gdzieś w głębi nas słyszysz.
Tak, to my, twoi przyjaciele.
Wynocha!
Ach!
Nie!
Kryć się!
Ja idę!
Ona nas przerasta.
Zastanówmy się, czego najbardziej boi się Izolda.
A kto wie, czego ona się boi?
A czego boi się Kristina?
A co ona ma z tym wspólnego? To tylko jej ciało.
Dokładnie, to Izolda w ciele Kristiny. Oznacza to, że ma jej słabe punkty.
Myślicie o tym samym, co ja?
Ja nie rozumiem.
Kristina boi się najbardziej na świecie łaskotek. Kiedy ją łaskoczesz, nie może nic zrobić.
Odwrócę jej uwagę, a wy wiecie, co robić. Hej, jestem tutaj. Co, nie możesz sobie z nami poradzić? No chodź, dawaj.
My cię tak lubimy, Kristino!
Kochamy cię! Kochamy cię!
Co? Gdzie jestem? Takie dziwne uczucie w środku, jakby ktoś we mnie żył. Tak było! Została schwytana przez wiedźmę! Uff, uff, to dopiero dziwny sen. Co za bzdura! Naprawdę muszę przestać zasypiać przed telefonem. To będzie trudne. trzy, dwa, jeden, zero. Jesteś na kanale Miss Nikole. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca i nie zapomnijcie go polubić. A my uciekamy! Pa, pa!